Chciałbym serdecznie powitać te osoby, które nie były na pierwszej części i również powitać jeszcze raz te osoby, które były. Dzisiaj gościmy artystę bardzo znanego, wielu tutaj z Was na pewno zna, pana Marcina Hertmana.
Mariusza.
Mariusza, przepraszam, Marcin, wszystko mi się Mariusza, Marcina, Marcin, patrzę na ciebie, a mi się kolega kojarzy zaraz. Marcin, Mariusz, także pana Mariusza Hertmana z Kalisza, bardzo znany fotograf, miał wiele wystaw, ale może ty nam opowiesz o sobie bliżej coś i przybliżysz nam. I chcę powiedzieć, że te prace są związane, tak jak ta na dole wystawa, z Dniem Kobiet. Jak gdyby chcieliśmy oddać hołd tym kobietom, może ty powiesz, czy ty też chciałeś oddać, bo ja z tą nadzieją właśnie robiłem to, żeby kobiety były dowartościowane, ale to nie tylko są kobiety, bo i mężczyźni, także mamy wiele projektów na następne wystawy, żeby też były męskie akty, ale może nam opowiesz ty bliżej przybliżysz, tak?
Taki był projekt, ale nam się troszeczkę obsunęło.
<laughs>
Ja się przedstawię, Mariusz Hertmann się nazywam i mieszkam tam w Kaliszu, o, w takim mieście. Mimo to <laughs> nie pochodzę z Kalisza. Także jestem przyjacielem Ostrowa i Ostrowiaków. Bo jak to było? Aha, nie należę do tak zwanych cebularzy. O. Ta wystawa, tak troszeczkę o tej wystawie powiem.
No właśnie.
No może najpierw tak opowiem. Tak w ogóle to jestem fotografem takim no, na różne okoliczności. I właściwie fotografuję wszystko. Ale tak jakoś mi się porobiło, że tak, nie fotografuję komunii. Z pogrzebami skończyłem, ho, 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 zresztą tradycja już zanikła, ślubów też nie fotografuję. I głównie lubię fotografować takie sytuacje, gdy modele się nie ruszają, albo obiekty się w ogóle nie ruszają. A więc zwierzątek również nie fotografuję, bo to jest bardzo trudne i bardzo skomplikowane. Ale tak głównie staram się fotografować przedmioty martwe oraz ludzi, którzy są podatni na moją perswazję i prośbę, żeby się nie ruszali w momencie, gdy ja będę robił zdjęcie.
Mimo mrozu.
Mimo mrozu. I dlatego te zdjęcia, te, które są również tutaj, są takie no mało poruszone i właściwie nieruchome.
Branże, w których fotografuję, to jest właściwie wszystko. Od krajobrazu troszeczkę, poprzez zabytki wszelkiego rodzaju, w tym głównie kościoły. Po takie rzeczy, czyli portrety, jakby to powiedzieć, no partii dolnych oraz portrety partii górnych, czyli górę. O. Może kiedyś uda się również mi w Ostrowie zorganizować tą inną wystawę odnośnie portretów takich.
Można tu sesję zrobić. Zamkniemy drzwi, postaramy sobie modelki, zrobimy sesję. Tutaj już były kiedyś robione.
Ale ja o czym innym myślę.
Tak. Aha.
Ja myślę o czym innym.
A myślałem, że szukasz modelek.
Ostatnią moją osobą sportretowaną w ten sposób jest, serdecznie go witam, pan Andrzej Jocz, profesor,
Pan profesor, tak?
rzeźbiarz, który okazał się bardzo, bardzo dobrym modelem, który zrozumiał wszystko, nawet bez mówienia, co fotograf chciałby uzyskać, wiedział wcześniej.
Brawo, brawo.
I ja myślę, że z tym, że zdjęcia były jeszcze robione w Kaliszu, ale myślę, że w Ostrowie też mi się uda to zrobić. Te zdjęcia to są, no nie są to najnowsze zdjęcia, te, które są tutaj. Znaczy one powstawały tam parę lat temu. Niektóre są nowsze, niektóre są starsze, ale większość została specjalnie przygotowana na tą wystawę, ponieważ tamte starsze to gdzieś się nie wiadomo, co się z nimi stało, gdzieś się rozeszły. I cóż ja mogę jeszcze powiedzieć, no. <clears throat> Dzisiaj rozmawiałem z kolegą. <laughs> Dzisiaj rozmawiałem z kolegą i tak zeszło na wystawę. Więc on mi powiedział, że nie, mówi, on tu nie przyjedzie, bo mówi, tak jest, ale tu jakaś ceramika jest. Także <clears throat> tytuł wystawy, no może nie jest to dokładnie wyjaśnione, to jest, pochodzi od tego zdjęcia, które tam jest za paniami.
Za paniami, tak.
I nosi tytuł Porcelana. Porcelana i inne fotografie. Mniej więcej dlaczego porcelana, to możecie Państwo przeczytać, nie będę o tym opowiadał. Tutaj w tym katalogu, który Krzysztof przygotował.
Katalogu, tak.
To jest taki właściwie taki hołd oddany i urodzie, i pięknu, i ciału jako takiemu, i wszystkiemu, co zostało stworzone i wygląda tak, jak wygląda, i my to nie tylko akceptujemy, ale też sprawia nam przyjemność, podziwiamy, czasami kochamy.
Podziwiamy. Oglądam.
I się zaciąłem. No.
Ciepło nam jest mimo wszystko, nie?
I tak rozumiemy.
Przy tych gołych ciałach to nam jest ciepło.
Jeżeli Państwo macie pytania, jak to się robi, albo to się normalnie robi, no, to się fotografuje.
O czym autor myśli?
Proszę? O czym autor myśli, ale kiedy myśli?
Nie myśli.
No więc jak to się robi, to jest bardzo ciężka praca, wbrew pozorom.
Dla modelki też.
Proszę?
Dla modelki też.
Nie no głównie dla wszystkich, ponieważ wymaga to jednak... Nie jest to czynność erotyczna w ogóle. Jest to czynność, wbrew pozorom, jest to czynność po pierwsze techniczna, po drugie czynność taka, która wymaga od modela też bardzo dużego skupienia, uwagi.
Wbrew pozorom.
No, czasami też jest niebezpieczna, no czasami to różne rzeczy mogą się zdarzyć. Parę razy to mi lampy poleciały i to było... Strasznie się zaczynało, ale na szczęście skończyło się tylko na troszeczkę, na niewielkiej ilości stłuczonego szkła i bez żadnych ofiar. No i to właściwie co ja mógłbym powiedzieć. Ja bym pana profesora poprosił o
O, pan profesor tutaj właśnie.
Proszę Państwa, ja chciałem zwrócić Państwu uwagę na rzeczy niezwiązane z wystawą pana Mariusza, ale z dzisiejszym tu wydarzeniem.
słówko.
Mianowicie tak się zastanawiam, dlaczego na przykład Muzeum Sztuki w Łodzi, Sztuki Nowoczesnej, które ma rangę światową, ma taką dobrą prosperitę, bo umiejętnie zestawia tematy. Odważnie, ryzykownie i ten konglomerat robi pewną jakość, która ściąga dziennikarzy, media i czyni. I moim zdaniem pan Krzysztof Ryfa też wszedł na tą ścieżkę, tylko to może nie jest jeszcze do końca uświadomione, tak bym powiedział, że taka wystawa jak Mariusza Hertmanna na miejsce Debory Fogiel w Łódzkim Muzeum Sztuki, która w tej chwili się odbywa, jednocześnie z tą wystawą nieuświadomionego kubizmu, bo te gitary przemieszane z tymi aktami damskimi, to jest to historia kubizmu. Tylko może bardzo, bardzo, bardzo to jest wyraźne. I takie dwie epoki, podejście do tej fotografii to jest lekki szok dla bywalców wystaw. Taki zestaw, taki zestaw. Tak, i poza tym ta specyficzna atmosfera tej architektury wnętrza to też jest elementem tej całej idiosynkrazji i uważam, że tutaj tylko właśnie sprzyjać, pomagać kasa z Unii Europejskiej i to może być świetna międzynarodowa galeria. Ale oczywiście tu zasługa też jest dzisiejszych autorów, jednego i drugiego, którzy się zgodzili zestawić zupełnie z innych światów jakby.
Tak, gratulacje.
Także to jest taka refleksja osobista tylko, że to jest właśnie ścieżka, która czyni pewną potencję medialną, która jest bardzo ważna.
Ja też się cieszę, że doszło do tej wystawy.
To tyle, panie kierowniku.
No, gratulujemy, tak?
I gratulujemy Mariuszowi też.
No, gratulujemy, tak. Brawo. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Tak, dziękujemy bardzo, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No zapraszamy i można pytania. Można się umówić na sesję też. Wiem, że wiele kobiet robi sobie sesję prywatnie w tajemnicy, dla siebie tylko na przykład. Też, Panie Mariuszu, robi pan takie rzeczy też? Bo wiem, że kobiety też.
Parę razy mi się zdarzyło, ale
No, ja też już słyszałem, że wiele kobiet na przykład tylko dla siebie. To w bardzo, bardzo wysokich stanowiskach i bardzo po dobrej pozycji społecznej. I one też są dla siebie i zobaczcie, bo każde ciało jest piękne, nie?
dla siebie, ale...
Każde ciało jest piękne.
Znaczy dla siebie, ale z tego co wiem, były to sesje raczej w celach matrymonialnych.
Nie, nie, to nie,
Proszę? Nie, panowie, z panami to jest raczej kłopot. Panom to raczej dziewczyny robią.